2 prawy, 150, 2 plus lewy, tul out, 200, hamowanie środkiem, 2 lewy, przyciąć, do 3 prawy, przyciąć out i 2 prawy tul, 80, 2 prawy in, 50, 2 lewy, 40, 2 lewy nie wypuść, 50, 2 lewy, do 1 prawy nie ciąć, 80, 2 lewy tul, 200, mocno hamuj, 2 lewy nie ciąć, nie wypuść, 80, 2 plus prawy tul, 300, 2 plus prawy, tu, 50, 2 minus lewy, wąsko, syf, 250, wcześnie hamuj, syf, 1 lewy do 2 prawy, hamowanie, 1 prawy ślisko, 1 prawy ślisko, 50, 1 lewy, może ślisko, 50, 1 lewy, nie wypuść, 100, 2 minus lewy, 300, mocno hamuj, 2 plus prawy, 100, 3 prawy tul i 1 lewy nawrót, 100, 2 prawy nawrót out, 200, hamowanie 2 plus lewy out, 50 i 2 minus lewy, 200, mocno hamuj, 1 prawy do 1 lewy nawrót in, 1 lewy nawrót in i prawy nawrót, przechodzi 4 lewy out,
Czekara.
4 lewy out, 100, hamowanie, szykana od lewej, 4 prawy, 200, hamowanie, 2 plus lewy, 200. Hamowanie środkiem. 2 lewy przyciąć, do 3 prawy przyciąć out i 2 prawy tul. 80. 2 lewy nie wypuść. Nie, 2 lewy 50, 2 in, sorry. 2 lewy. 2 lewy nie wypuść. 50, 2 lewy do 1 prawy nie ciąć. 100. 2 minus lewy tul. 200. Mocno hamuj. 2 lewy nie ciąć, nie wypuść. 80. 2 prawy tul. 200. Hamowanie 2 plus prawy. 50, 2 minus lewy, może syf. 200. Wcześnie hamuj. 1 lewy do 2 prawy i 1 prawy ślisko. 1 prawy ślisko. 50. 1 lewy. 50. 1 lewy nie wypuść. 100. Hamowanie 2 minus lewy. 250. Mocno hamuj, 2 plus prawy. 100, 3 prawy tul. Do 1 lewy nawrót. 120. 2 prawy nawrót out. 200. Hamowanie. 2 lewy out. 50, 2 minus lewy. 200. Hamowanie 1 prawy do 1 lewy nawrót in. 1 lewy nawrót in. Do 1 prawy nawrót wyjazd. Wyjazd, 2 prawy in. Do 3 lewy otwiera. 150. Hamowanie 2 prawy. 70 prawą. 2 lewy. 80 lewą. 2 prawy. Do 1 lewy z uwagą, nie wypuść.
Śmigła się zepsuł.
100. Mocno hamuj, 1 lewy. 80. 2 lewy nie wypuść.
150 lewą, na końcu jeden prawy długi in. Przechodzi w 2 plus lewy, nie ciąć, lotna. 2 plus lewy, nie ciąć, lotna.
Każde hamowanie musiałem wbijać jeszcze raz bieg.
Nie fajne.
Nie fajnie. Ćwik został zepsuty.
Widziałem.